Ten odcinek poświęcamy cudownemu dziecku Portugalii, Cristiano Ronaldo. Przedstawimy jego osiągnięcia, występy klubowe oraz relacje z kibicami. Przypomnimy skandale, które zagroziły jego karierze. Bohaterowie futbolu. Cristiano Ronaldo to zawodnik doskonały. Mimo młodego wieku zawojował piłkarski świat i zasłużył na miano najlepszego piłkarza na ziemi. Urodził się 5 lutego 1985 w Funchal, w stolicy Madery, w rodzinie José Dinisa Aveiro i Marii Dolores dos Santos Aveiro. Już trzyletni Cristiano przejawiał wielki talent. Nazwano go na cześć aktora i późniejszego prezydenta Stanów Zjednoczonych, Ronalda Reagana. Portugalczyk już w wieku 8 lat pokazał, że futbol to jego pasja i najmocniejsza strona. Grał amatorsko w drużynie Andorinha. 2 lata później, w 1995 wszedł do składu miejscowego klubu CD Nacional. Po doskonałym debiucie chłopca wzięto na trzydniowe próby do Sportingu Lizbona. Stołeczni zakupili go za nieujawnioną dotąd sumę. Trafił z rówieśnikami do klubowej fabryki piłkarzy. Musiał pogodzić się z władzą trenerów i złośliwością kolegów, których śmieszył maderski akcent. Widząc, że junior tęskni za domem i się łamie, Sporting ściągnął z Madery jego matkę, by przywróciła mu wolę walki. Mama uratowała sytuację, a 16-letni Cristiano ruszył drogą do gwiazd. Świat futbolu zachwycał się jego wynikami na mistrzostwach UEFA do lat 17. Latem 2003 na meczu inauguracyjnym stadionu Alvalade 21, gdy Sporting rozgromił u siebie Manchester 3-1, Alex Ferguson zwrócił uwagę na Ronaldo. Młody Portugalczyk atakował na obu skrzydłach i wykazał się taką wprawą, że Czerwone Diabły wymusiły na trenerze zakup Ronalda. W połowie sierpnia za 22 miliony 200 tysięcy euro Cristiano trafił do składu Tytanów Premier League. Kariera klubowa. W połowie 2003 roku 18-letni Ronaldo podpisał kontrakt, który wyniósł go na szczyty światowego futbolu.
Kibice kręcili nosem na wieść o 22 milionach za młokosa. Tym bardziej nie mogli znieść, że Ferguson dał mu numer 7 w drużynie. Wcześniej nosiły go sławy formatu George'a Besta, Erika Cantony i Davida Beckhama. Ronaldo nie miał więc łatwego startu. Mając na koncie 39 występów i 8 ślicznych bramek, w tym pierwszą wbitą Millwallowi w finale Pucharu Anglii, Ronaldo został najlepszym zawodnikiem Manchesteru w sezonie 2003-2004. Nie cieszył się długo względami kibiców. W ćwierćfinale Mistrzostw Świata 2006 Ronaldo wystąpił przeciw koledze z Manchesteru, wskutek czego napastnik Anglii Wayne Rooney wyleciał z boiska. Przez następne 3 lata Portugalczyk odzyskiwał łaski kibiców. Dawał z siebie wszystko, dzięki czemu Diabły wygrały 3 sezony ligowe. Choć fani Manchesteru najwyraźniej zapomnieli o zajściu z mundialu, Ronaldo nie mógł tego znieść. W czerwcu 2008 pojawiły się pogłoski, że zamierza przejść do giganta Ligi Hiszpańskiej, Realu Madryt. By ukrócić spekulacje, zarząd Manchesteru wniósł skargę na temat kombinacji Realu wokół zawodnika United. FIFA uznało, że królewscy nie muszą odnosić się do zarzutów.
Bueno, es imposible tener pruebas de lo que no ha ocurrido. Nosotros, insisto, lo único que hemos recibido es informaciones de la prensa en general, de los medios de comunicación, sobre el hecho de que el jugador parece que tiene intención, eso es lo que dicen, de no continuar en el Manchester, pero todos son rumores.
Nie ma żadnych dowodów, bo nic się nie stało. Skandal istnieje tylko w przestrzeni medialnej i plotkach stadionowych, głoszących, że gracz chce opuścić Manchester United. Jeśli to prawda, władze klubu powinny go sprzedać.
Si eso ocurriera, y si el Manchester después quisiera venderlo, nosotros, como otros clubes supongo, preguntaríamos si quieren venderlo.
Real stanie do negocjacji tak samo jak dziesiątki innych klubów. Trzeba będzie ustalić cenę.
Y una vez que eso ocurra, tenemos que estar de acuerdo en el precio, es decir, que se tienen que dar muchas circunstancias para que al final eso pueda suceder.
Transfer Ronalda nie nastąpi ot tak sobie. Mimo usilnych starań Manchester nie zatrzymał najlepszego zawodnika świata na Old Trafford. Ronaldo miał pójść w ślady swojego idola, Luisa Figo, i grać w Realu Madryt. W stronę przeciwną powędrowały wielkie pieniądze. Królewscy nabyli Ronalda za rekordową kwotę 86 milionów euro.
Creo que es una buena inversión para el Madrid, ya que le va a dar mucho dinero y
Real zrobił doskonałą inwestycję. Ronaldo przyniesie mu masę bramek i pieniędzy.
aparte de muchos goles.
Muy malo el fichaje de Kaká y de Ronaldo es muy malo, porque no se puede hacer eso, están pudriendo el deporte.
Transfery Ronalda i Kaki to skandal. Futbolowi bonzowie sprzedają najlepszych, a my, kibice, poniesiemy koszty.
No hay derecho a hacer eso, pagar esos millones, quien lo tiene que pagar después somos los que vamos al fútbol.
Mamy w kraju równie dobrych piłkarzy. Nie powinniśmy nabijać kabzy obcokrajowcom.
Hay que coger y contratar jugadores españoles, no esos extranjeros que se llevan una Fortuna.
6 years ago, nobody even knew who Ronaldo was.
Służył nam dobrze, ale to już koniec.
Be someone else like that soon, won't they?
Everyone knew he was going to leave. We thought we might have left when Fergie left, but at the end of the day, 80 million, you can't moan, can you?
Było pewne, że kiedyś odejdzie. Warto więc było zainkasować 80 baniek. Nie ma co płakać.
No one's bigger than this club, mate.
Najważniejszy jest klub. Oczywiście Ronaldo z przyjemnością przeniósł się do basenu Morza Śródziemnego. Ponoć kontrakt ustalił jego roczną pensję na 13 milionów euro. Na ceremonii powitania na Santiago Bernabeu legenda Madrytu Alfredo Di Stefano wręczył nowemu graczowi koszulkę z numerem 9. Widowisku przyglądało się 80 tysięcy rozentuzjazmowanych kibiców. Tym samym pobito rekord Maradony. Gdy w 1984 roku Diego przeniósł się z Barcelony do Neapolu, urządzono mu fetę na 75 tysięcy miejsc. Nic dziwnego, że Ronaldo nie kryje dumy z rekordowego transferu do Realu.
Estou muito feliz por ser o jogador mais caro da história do futebol.
Cieszę się z tytułu najdroższego zawodnika w historii futbolu.
Me dá um certo orgulho.
Mogę być z siebie dumny.
E bueno, eu vou a tentar demonstrá-lo que pagaram o dinheiro certo por mim.
Dowiodę, że Real wcale nie przepłacił.
Well, I have to say thank you to all supporters, my boss, my friends, my teammates.
Chciałbym podziękować wszystkim kibicom, trenerowi oraz kolegom z zespołu.
Because I've been 6 years in the club, and of course I have friends there, good relationship with the all people there.
Grając 6 lat w Manchesterze, zawarłem wspaniałe znajomości. Liczę, że koledzy pogodzą się z moją decyzją i ją uszanują.
But the people understand my decision, and the people respect that. Of course, it's a great challenge now.
W Realu czekają mnie wielkie wyzwania.
The people know my dream is to play in Madrid.
Zawsze marzyłem o grze dla królewskich.
And but I'm gonna miss many, many things in Manchester.
Będę tęsknił za Manchesterem, ale trzeba żyć dalej.
This is the life. This is my new house, my new club, and I'm gonna give 100% for this club.
Wprowadziłem się do nowego domu i nowego klubu. Dam z siebie wszystko. 29 sierpnia Ronaldo zagrał pierwszy mecz i strzelił pierwszego gola w lidze hiszpańskiej. Real pokonał Deportivo La Coruña 3-2. Zdobywszy 7 bramek w 6 meczach, Ronaldo mógł być spokojny o przyszłość w Realu. Rozgrywki międzynarodowe. Ronaldo zadebiutował w rozgrywkach międzynarodowych, mając zaledwie 18 lat. Portugalia pokonała wówczas Kazachstan 1-0. Niedługo potem piłkarz wystąpił na pierwszym turnieju Euro 2004. Portugalia przegrała z Grecją swój pierwszy mecz turnieju, a bramkę honorową na 1-2 strzelił Ronaldo. Młody pomocnik zabłysnął jeszcze golem w półfinale przeciw Holandii. W finale Portugalia ponownie uległa Grecji.
Ronaldo reprezentował Portugalię na Igrzyskach Olimpijskich 2004, a w eliminacjach do Mistrzostw Świata strzelił 7 bramek, co dało mu tytuł wicekróla strzelców Europy. Choć Portugalczycy mieli w reprezentacji wiele gwiazd, przed turniejem najbardziej liczyli na młodego Cristiano. Presja dobrze na niego wpłynęła. W drugim meczu fazy grupowej strzelił Iranowi z karnego swoją pierwszą mundialową bramkę. W 1/8 finału odniósł kontuzję, ale stanął do ćwierćfinału z Anglią. Chciał pokazać klasę starym znajomym z Premier League. Zaciekłość Ronalda doprowadziła w 62 minucie do wyrzucenia z boiska Wayne'a, zajęła czwarte miejsce. Kibice na całym świecie okrzyknęli go najlepszym młodym zawodnikiem. Tylko Anglicy wszczęli wrogą kampanię e-mailową. W efekcie Ronaldo nie dostał nagrody FIFA dla najlepszego młodego piłkarza, choć na nią zasłużył. W kwalifikacjach do Euro 2008 Ronaldo grał jak nigdy i strzelił 8 goli. Po występie Portugalii w finale Euro 2004 zaczęto snuć przypuszczenia, że w 2008 zdobędzie pierwsze Mistrzostwo Europy. Niestety, po doskonałej grze w grupie A w ćwierćfinale uległa Niemcom 2-3. W tych rozgrywkach Ronaldo wbił tylko jedną bramkę. Aż do końca eliminacji 2010 Portugalia walczyła o miejsce w turnieju. Żeby zagrać w RPA, musi zająć przynajmniej drugie miejsce w grupie. Nie zważając na małe szanse, Ronaldo, mianowany kapitanem przez trenera Carlosa Queiroza, poprowadził czerwono-zielonych do walki. Cristiano rozegrał już 65 meczy reprezentacji i strzelił 22 gole. Poza boiskiem. Na boisku Ronaldo jest wzorem dla młodych piłkarzy, poza nim zdecydowanie nie. W krótkiej karierze przyłapywano go w rzymskich lokalach najgorszej renomy. Po wypiciu kilku butelek szampana i nieskromnych tańcach para pojechała do Hollywood Hills, do domu siostry Paris Nicky. Ronaldo wyszedł stamtąd o 5 rano, wyraźnie usatysfakcjonowany. Ostatnie głośne romanse Ronalda nawiązał z gwiazdą angielskiej telewizji i modelką Gemmą Atkinson oraz z redaktorką talk show Marge Romero.
W kwietniu 2008 brukowce szeroko opisywały nocną eskapadę Ronalda w Rzymie. Miał odwiedzić tamtejszą dzielnicę Czerwonych Latarni. Do hotelu wrócił w towarzystwie dwóch dziewczyn. Kilka miesięcy wcześniej tabloidy donosiły o dzikiej imprezie z udziałem Ronalda. Na niego, z reprezentacji Portugalii, Brazylijczyka Andersona i pięciu dziewczyn. Panie z przyjemnością opowiedziały angielskiej prasie o szalonej nocy z młodymi gwiazdami. Na początku 2009 Ronaldo szczęśliwie wyszedł z wypadku, w którym skasował Ferrari za 200 tysięcy euro. Choć Cristiano ostatecznie przeszedł do Realu, wielu ekspertów zachwycało się jego postawą w łagodzeniu sporu z Rooneyem. Grał jeszcze 2 lata na Old Trafford i podkreślał, że spory sportowe załatwia się na boisku.
My relationship with him is great.
Nasze relacje są już dobre.
I think after
Czuję, że dzięki tej sprawie dojrzałem.
this, I think I'm more mature. I learn a lot with this, and now I feel very good.
Wiele się nauczyłem. Przez to jestem lepszym graczem.
I feel good. After the game, when you have your head hot, sometimes you say something you don't want to say, but after, when you realize the real thing, you say, maybe I think bad, these people is good, the club is fantastic, and everything is sorted.
Czasem na boisku nas ponosi. Wygadujemy rzeczy, których normalnie byśmy nie powiedzieli. Dopiero później nachodzi nas refleksja, że postąpiliśmy źle, że przeciwnicy wcale nie zawinili, a klub jest najważniejszy. Rozmawiałem z decydentami.
I speak with the right people, and these people say, you are in the right club, right with the right people.
Powiedzieli, że moje miejsce jest w tej drużynie i między tymi ludźmi. Ronaldo pojawia się nie tylko w prasie brukowej. Wraz z siostrą założył 2 butiki w Portugalii i promuje własną markę CR7. W 2009 roku zaangażował się w działalność dobroczynną. Przekazał 100 tysięcy funtów na szpital, w którym jego matka leczyła się na raka piersi. Idole i naśladowcy. Ronaldo to jedna z ikon współczesnego futbolu. Jest bożyszczem tłumów, ale sam też ma swoich idoli. W ciężkich czasach w zespole Funchal Madeira Cristiano wzorował się na byłym zawodniku roku i reprezentancie Portugalii Luisie Figo. Obaj piłkarze grają podobnie, zwykle na prawym skrzydle. Figo jednak nie wywołał tylu skandali. Był porównywany do wielkiego Eusebia. Uchodzi za dżentelmena i na boisku, i poza nim. Jest wzorem dla Ronalda i rzesz młodych piłkarzy.
Well, I think I make a decision to retire in the national team.
Rozważam odejście z reprezentacji na emeryturę.
So right now I don't think about that.
Oczywiście będę wspierał naszą drużynę, ale za linią boczną.
I have to support them out of the pitch.
Takie są moje obecne plany.
So that is my idea and it's more important right now.
Figo ma w swoim dorobku 20 indywidualnych wyróżnień, w tym tytuł zawodnika roku FIFA 2001 oraz 6 kolejnych Portugalskiego Związku Piłki Nożnej. Zapamiętano go za głośne przejście z Barcelony do Realu w roku 2000. Transfer wywołał tak wielkie kontrowersje, że podczas wizyty na Camp Nou wściekli kibice rzucali w Luisa różnymi przedmiotami. Między innymi świńskim łbem. Kolejnym mentorem Ronalda jest trener, który z Portugalii wprowadził go na wyżyny angielskiego futbolu. Sir Alex Ferguson walnie przyczynił się do rozkwitu talentów piłkarza i może od niego oczekiwać dozgonnej wdzięczności za 6 lat edukacji na Old Trafford. Selekcjoner nie szczędzi podopiecznemu pochwał.
Well, I think that we have seen the progress of Cristiano this season.
W tym sezonie Cristiano poczynił wielkie postępy.
It's been absolutely fantastic.
Grał wyśmienicie.
I think he's, in my mind, at the moment, he's the best player in the world.
Zasługuje na pierwsze miejsce w światowym rankingu.
And I think you can't say that loud considering there's some fantastic footballers there.
Ale on tylko otwiera plejadę gwiazd Manchesteru. Wkrótce po transferze do Realu Ronaldo przyznał, że w świecie sportu Ferguson był dla niego ojcem i przewodnikiem. Wiele zrobił dla jego kariery. Dodał, że nie zapomni mu tego i zachowa go w sercu do końca życia. Manchester United pod rządami Fergusona zdobył od 1986 roku aż 11 mistrzostw ligowych, 5 pucharów Anglii, dwukrotnie wygrał Ligę Mistrzów i raz klubowe Mistrzostwa Świata 2008. Ronaldo został snajperem również dzięki pomocy dawnego kolegi z Manchesteru, Wayne'a Rooneya. Choć poróżnili się na Mistrzostwach Świata 2006, doszli do porozumienia i poprowadzili Czerwone Diabły do 3 z rzędu triumfów ligowych. Po przeniesieniu do Realu Ronaldo znalazł nowe wzorce do naśladowania. Wśród nich jest Raul González, reprezentujący Real od 1994. Zagrał dla królewskich w 500 meczach i strzelił ponad 200 bramek. Uznano go za jednego z najlepszych napastników w historii hiszpańskiego futbolu.
Do Realu trafił również Kaka, który nie tylko świetnie gra, lecz również inspiruje kolegów. Pomocnik wystąpił w zwycięskim składzie Brazylii na Mistrzostwach Świata 2002. Został zawodnikiem roku i przyznano mu Złotą Piłkę 2007.
Não, não sei ainda qual vai ser o número.
Obaj piłkarze przepadają za błyskami fleszów, ale Kaka podkreśla, że w futbolu nie ma miejsca na indywidualne gwiazdorstwo.
Jorge, sabe? E não vai ter essa rivalidade também entre eu e o Cristiano. Eu acho que somos jogadores compatíveis.
Wciąż nie wiem, jaki otrzymał numer.
A gente vai poder jogar junto sem nenhum problema.
Nie będziemy rywalizować. Potrafimy współpracować i nie spodziewam się żadnych zgrzytów.
Fora do campo não vai ter nenhum tipo de rivalidade também, nenhum tipo de ciúme da minha parte, nem da dele, porque somos jogadores que têm experiência no futebol, conquistadores, então esse tipo de ciúme e vaidade entre nós não vai existir.
Tak samo poza boiskiem nie będziemy konkurować o palmę pierwszeństwa. Jesteśmy piłkarzami profesjonalnymi. Wiemy, że nie ma tu miejsca na rywalizację. Mając na jednym skrzydle Ronalda, na drugim piłkarza roku Kakę, Real będzie niemal nie do pokonania. Przeciwnikom trudno jest zatrzymać któregoś z nich, a co dopiero dwóch naraz. Bogactwo i sława. Marka Cristiano Ronaldo to gwarant sukcesu. Portugalczyk gra tak dobrze, że młode pokolenie chce naśladować jego styl i sposób ubierania się. Widok szykownego piłkarza przykuwa uwagę nawet dorosłych mężczyzn. Czy na tym można zarobić? Pewnie producenci z całego świata płacą bajońskie sumy, by Ronaldo swoją twarzą firmował ich towary. Podpisał już kontrakty z Suzuki, Banco Espirito Santos, a potentat naftowy Castrol zatrudnił go jako globalnego ambasadora. Ważnym sponsorem Portugalczyka jest Nike. Wywołuje to wiele kontrowersji, ponieważ Real podpisał kontrakt z Adidasem, głównym konkurentem Nike. Ronaldo wciąż gra w butach ze swooshem, a menedżerowie Adidasa wzywają władze klubu, by zrobiły z tym porządek. Prezes Realu, Florentino Perez, miał doradzić spółce renegocjację umowy sponsorskiej. Mimo tarć, Real i Adidas są w niebo wzięte lawinowym wzrostem sprzedaży koszulek klubowych. Mówi się, że na samych strojach z dziewiątką Real zarobi 80 milionów euro zainwestowanych w Portugalczyka. Kibice twierdzą, że cena była wygórowana, ale nakłady się zwrócą.
Un poquito caro, pero bueno, si el Madrid quiere buen fútbol y eso, tendrá que fichar a los mejores jugadores, como está haciendo ahora con Kaká, con Cristiano Ronaldo.
To był spory wydatek, ale skoro Real chce grać na najwyższym poziomie, to musi kupować najlepszych, choćby Kakę i Ronalda.
Y yo creo que va a aportar mucho al Real Madrid y además con publicidad y todo esto le va a salir a Florentino el fichaje gratis.
Madryt na tym zarobi. Kontrakty sponsorskie zwrócą kwotę transferu z nadwyżką. Plotki głoszą, że Real płaci mu roczną pensję w wysokości 10 milionów euro, dwa razy więcej niż dawał Manchester.
Ronaldo należy do najlepiej opłacanych zawodników świata. W rankingu płac z początku sezonu 2009-2010 pierwsze 4 miejsca zajmują piłkarze Ligi Niemieckiej. Choć Portugalczyk dopiero się rozkręca, ma w dorobku 30 tytułów, więcej niż wielu zasłużonych emerytów. PFA wybrał go na piłkarza sezonu 2006-2007, UEFA na zawodnika sezonu 2007-2008, a Liga Angielska na piłkarza sezonów 2006-2007 i 2007-2008. W sezonie 2007-2008 Portugalczyk zdobył Złoty But Ligi Angielskiej i Europejski Złoty But. Z Manchesterem United wywalczył 3 tytuły mistrza ligi i 1 Puchar Anglii. W sezonie 2007-2008 wygrał w piękny sposób Ligę Mistrzów. Ronaldo pobije wszelkie rekordy, bo jeszcze przed 25. urodzinami zdobył tytuł piłkarza roku FIFA oraz FIFPro i Złotą Piłkę. Dwudziestokilkuletni Ronaldo osiągnie jeszcze więcej. Według ekspertów jest na najlepszej drodze, by wejść do piłkarskiego panteonu wszechczasów.